Ryszard Bogucki na początku lat 90. był uważany za złote dziecko polskiego biznesu. Każde przedsięwzięcie, którego się podejmował, przynosiło mu wielkie zyski. Podejrzewało się go o wiele morderstw na zlecenie, do których on sam nigdy się nie przyznał. Czy jego skazanie jest zmową wymiaru sprawiedliwości i etatowych świadków koronnych? Ryszard Bogucki urodził się w 1969 roku w Katowicach. Według informacji miał dobrze radzić sobie z nauką, która nie stwarzała mu żadnych problemów. W młodym wieku zainteresował się sportem. Jako młody zapaśnik był na tyle dobry, że zasilił kadrę Polski w zapasach w stylu wolnym. W wieku 18 lat szybko zainteresował się biznesem. Gdy w Polsce następowało powolne zniesienie komunistycznego reżimu, Bogucki rozpoczął swoje pierwsze legalne przedsięwzięcie – handel pojazdami. Handlował autami niemieckimi czy francuskimi, ale największe pieniądze przyniosły mu handel autami rodzimej produkcji. Dzięki znajomości z pracownikiem mototechniki w Chorzowie wygrywał większość przetargów na Fiaty czy Polonezy, które później sprzedawał z wysoką marżą. W wieku 19 lat założył swój pierwszy biznes. Pierwszy sklep otworzył w Chorzowie w 1988 roku. Szybko po nim otworzył kolejny sklep również w Chorzowie oraz trzeci w Katowicach. Zyski ciągle planował inwestować, stąd też w 1989 roku po zmianach ustrojowych otworzył jeden z pierwszych kantorów w Polsce. Interes walutowy był na tyle opłacalny, że szybko otworzył kolejny punkt kantorowy, również w Katowicach. Jego nazwisko zapisało się na śląskiej mapie biznesmenów. W 1991 roku 22-letni Ryszard Bogucki założył wraz ze wspólnikiem przedsiębiorstwo High Life w Chorzowie. Ideą High Life było stworzenie w Polsce pierwszego salonu samochodów sportowych i luksusowych.
High-Life w swojej ofercie miało takie pojazdy jak Porsche, Mercedes-Benz czy Ferrari, w tym limitowane egzemplarze jak choćby czarna Testarossa, jedna z 13 na świecie, którą prywatnie użytkował Ryszard Bogucki. Pojazdy do High-Life trafiły dzięki współpracy Ryszarda Boguckiego i jego wspólnika z niemiecką firmą Autobecker. Przedsiębiorstwo High-Life zostało sponsorem wyborów Miss Polonia w 1992 roku, a sam Ryszard Bogucki został jednym z członków jury, które dokonywało wyboru najpiękniejszej kobiety tego roku. Konkurs wygrała Elżbieta Dziech, a firma ufundowała dla zwyciężczyni luksusowego wówczas Forda Pro B. Ryszard, zauroczony Elżbietą, zaczął się z nią spotykać, a finalnie zostali parą. Ryszard Bogucki ukrył przed przyszłą żoną fakt, że już raz stawał przed ślubnym kobiercem. W 1993 roku para spodziewała się potomka, natomiast Ryszard spodziewał się pierwszych problemów prawnych. W 1993 roku Ryszard Bogucki ogłoszony został biznesmenem roku, a także otrzymał nagrodę Srebrnego Asa za szczególne zasługi dla gospodarki i prężne wejście w branżę hotelarską. Nagrody te były konsekwencją podejmowanych przez niego przedsięwzięć biznesowych. Był właścicielem hotelu pod Brunatnym Jeleniem w Cieszynie oraz hotelu Stars w Katowicach. W podobnym okresie poznał Grzegorza Szymanka i Piotra B., pseudonim Łapa, biznesmenów z pogranicza prawa. Popularne stawało się przejmowanie państwowych spółek i prywatyzowanie ich. Tak też wraz z Szymankiem i Piotrem B. zakupił Unitra Eltron. Inwestycja miała kosztować blisko 2 miliony dolarów, a Bogucki miał ją odsprzedać z zyskiem w szybkim okresie. Koniec końców interes nie wypalił, a Ryszard Bogucki przez udział w reprywatyzacjach spółek wszedł pod lupę służb. W momencie podejmowania się dalszych inwestycji Ryszard Bogucki szukał sposobów finansowania swoich interesów. Chcąc zmaksymalizować zysk, próbował uzyskać kredyt, a w ramach potwierdzenia możliwości jego spłaty poświadczył swoje unikatowe Ferrari Testarossa. Wtedy też dowiedział się, że jego samochód widnieje jako kradziony na terytorium Niemiec. Firma Autodecker, z którą współpracował Ryszard Bogucki i High Life, oskarżyła go o to, że przywłaszczył on sobie samochody przez nich dostarczone. Według Ryszarda Boguckiego Autodecker otrzymało część zapłaty odgórnie, natomiast reszta miała być rozłożona w ramach kredytu kupieckiego. Dopiero po wielu latach został on z tego tytułu uniewinniony, natomiast wówczas rozpoczęło to na niego nagonkę prokuratorską, jak i medialną.
Sprawa z firmą Autodecker wlokła się latami. W międzyczasie odsiedział 5-miesięczny wyrok. Dopiero w 1997 roku sprawa się rozwinęła. Wówczas przestał stawiać się przed sądem, co doprowadziło do wystawienia za nim listu gończego. Prokuratura zarzuciła mu przywłaszczenie samochodów należących do düsseldorfskiej firmy Autodecker oraz wyłudzenie blisko 7 milionów złotych kredytów bankowych. Jak sam Ryszard Bogucki wspomina, te wydarzenia, z których po latach został uniewinniony, wtedy sprawiły, że stracił całkowitą możliwość sygnowania sobą swoich interesów. Banki hurtowo wypowiadały mu kredyty, żądając natychmiastowych spłat należności, podwyższano mu odsetki od kredytów oraz doprowadzono go do niemal całkowitego wyprzedania swojego majątku, który zdobył legalnie w oparciu o małe niedociągnięcia prawne. Ukrywając się, miał spotkać się z Piotrem B., pseudonim Łapa, który natomiast poznał go z Nikodemem Skotarczakiem. Według Ryszarda Boguckiego relacja miała być czysto biznesowa, polegająca na dostarczeniu Boguckiemu przez Nikosia fałszywego paszportu, lecz obaj panowie mieli ze sobą szczerze rozmawiać i nawet się zaprzyjaźnić. Ryszard Bogucki uważa, że Nikodema zainteresowała jego smykałka do interesów i doświadczenie zapaśnicze. Od 1997 roku zajął się tzw. pośrednictwem biznesowo-finansowym, doradztwem i ułatwianiem funkcjonowania przedsiębiorstw. Była to tzw. działalność biznesowa z szarej strefy. W głównej mierze Ryszard Bogucki zajął się ściąganiem należności z ramienia firm lub osób prywatnych wobec podmiotów będących ich dłużnikami. Działanie w tej branży ułatwiła mu znajomość ze sportowcami, szczególnie ćwiczącymi sporty walki, którzy tworzyli jego ochronę i zaangażowali się w jego działalność windykacyjną. Wtedy też miał poznać członków mafii pruszkowskiej. Według Ryszarda Boguckiego znajomość miała opierać się na współpracy w ramach automatów do gier hazardowych. Bogucki miał wstawiać maszyny do lokalów, mając zgodę pruszkowskich, natomiast procent za każdy z nich miał płacić miesięcznie. W 1998 roku wystawiono drugi list gończy za Ryszardem Boguckim. Tym razem za rzekome porwanie biznesmena z Podbeskidzia Dariusza S. Wówczas regularnie miał opuszczać teren Polski. Zamieszany w oszustwa, wyłudzenia i egzekwowanie należności, Ryszard Bogucki miał uciec do Meksyku, dokładnie do Cancun. Dopiero w styczniu 2001 roku wpadł, a razem z nim jego partnerka Karolina N.
W międzyczasie, gdy ukrywał się, policja zarzucała mu, że miał dokonać zabójstwa generała Marka Papały 25 czerwca 1998 roku, porwaniu i morderstwa Grzegorza Szymanka na Słowacji w 1998 roku, zabójstwa na zlecenie Zbigniewa Esz, pseudonim Simon, 5 marca 1999 roku, a także zabójstwa Andrzeja Kolikowskiego, pseudonim Pershing, 5 grudnia 1999 roku oraz blisko 10 innych morderstw w ramach wojny gangów w Polsce. Ryszard Bogucki od stycznia 2001 roku jest człowiekiem aresztowanym i aktualnie odbywający wyrok orzeczony w 2007 roku na 25 lat pozbawienia wolności za udział w zabójstwie Andrzeja Kolikowskiego, pseudonim Pershing. W sprawie zabójstwa Pershinga osobą, która oskarżała go jako pierwsza, był Adam Korczak, pseudonim Dziadek, wówczas świadek koronny. Ten, składając obszerne zeznania, po 2 tygodniach od nich zmarł z powodu zbyt wysokiego stężenia alkoholu w organizmie. Zeznał on, że miał rzekomo jechać na porwanie Pershinga w składzie on, Ryszard Niemczyk, pseudonim Rzeźnik oraz Ryszard Bogucki. Dopiero na miejscu, w momencie gdy nastąpić miało porwanie, zreflektował się, że Bogucki oraz Rzeźnik mieli wyjść z pojazdu z bronią. Rolą Rzeźnika miało być strzelanie w powietrze jak na wiwat w celu odgonienia świadków, natomiast rolą Boguckiego miało być zastrzelenie Pershinga. Po wszystkim auto marki Audi 80 mieli spalić w lesie. Jedyne, co daje potwierdzenie tej teorii, to fakt, że trójka panów zameldowała się w jednym z zakopiańskich hoteli pod fałszywymi danymi. Jednak w różnych ramach czasowych. Niemczyk oraz Korczak w godzinach porannych, natomiast Bogucki w popołudniowych. Ryszard Bogucki broni się, że w tym czasie miał mocne zapalenie płuc, na co posiada dokumentację lekarską z danego okresu. Dodatkowo przesłuchano kobietę, która nocowała Ryszarda Niemczyka, Adama Korczaka oraz niejakiego Mariusza J. w swoim domu wieczorną porą 5 grudnia 1999 roku. Więc skoro panowie razem mieli dokonać morderstwa, to czemu mieliby się rozdzielić oraz ważny fakt, kim był Mariusz J., o którym Adam Korczak nie wspominał w swoich zeznaniach. Po latach, dopiero w 2007 roku, Ryszard Niemczyk, który nie przyznawał się do winy, uległ i przyznał się, potwierdzając wersję Adama Korczaka, co doprowadziło do prawomocnego skazania Ryszarda Boguckiego na karę 25 lat więzienia. Ryszarda Boguckiego wiązano również z zabójstwem generała Marka Papały. Zeznania na niego złożył Piotr K., pseudonim Broda, świadek koronny, który zeznał, że Bogucki miał się chwalić mu dokonaniem tego zabójstwa oraz wielu innych morderstw.
Żona generała Małgorzata miała podczas wizji rozpoznać w Boguckim mordercę, lecz wycofała się z tego. Natomiast postronny świadek zdarzenia nie rozpoznał mordercy w Boguckim. Dopiero w momencie, jak prokuratura uznała zeznania Piotra W., pseudonim Broda, w innych śledztwach za konfabulację, odrzucono też i rolę Ryszarda Boguckiego w tym postępowaniu. Uniewinniono go z tego zarzutu w 2013 roku. Po uniewinnieniu Bogucki złożył pozew o odszkodowanie w wysokości 9 milionów złotych. W lutym 2017 roku otrzymał zadośćuczynienie w wysokości 260 tysięcy złotych, a gdy odwołał się i od tej kwoty, w lipcu sąd zredukował ją do zaledwie 30 tysięcy złotych. Broda pomówił również Boguckiego o morderstwo Zbigniewa Esz, pseudonim Simon, oraz Grzegorza Szymanka. O ile sprawców zamachów na Simona nie ustalono, o tyle sprawa Grzegorza Szymanka została zamknięta i został on zamordowany przez słowackich gangsterów w niewyjaśnionych okolicznościach. Czy Ryszard Bogucki może być ofiarą polskiego sądownictwa? Być może tak jest. Od początku jego linia obrony jest taka sama. Składa on ciągle takie same wyjaśnienia, podkreślając, że jego znajomość z Ryszardem Niemczykiem to medialny mit, który pasuje w narrację sądu do skazania go za czyny, których dopuścił się rzeźnik. Ryszard Bogucki pomimo izolacji i zamknięcia publikuje swoje wypowiedzi na profilu facebookowym. Do niedawna prowadził również swój blog. Zapowiedział wydanie książki o swoim życiu, którą wstępnie nazwał Autorefleksja nad własnym ego.